Dzisiaj w Kościele, w całym świecie jest wiele propozycji życia duchowego, czyli przeżywania swojego życia z wiarą. Dla nas to nie kto inny jak właśnie święty Jan Bosko jest mistrzem duchowości, czyli określonego stylu życia w przyjaźni z Bogiem. To od księdza Bosko bierze początek salezjańska duchowość młodzieżowa. To, że jest to duchowość salezjańska, oznacza, że pochodzi ona właśnie od księdza Bosko. Natomiast przymiotnik młodzieżowa oznacza, że jest dla młodzieży i że przyjmuje styl młodzieżowy, nawet wtedy, kiedy żyją nim osoby dorosłe. Salezjańska duchowość młodzieżowa ma oczywiście swoje cechy charakterystyczne, czy pewne elementy, które się na nią składają, które ją wyróżniają od innych duchowości. Jednym z takich jej wyznaczników jest to, że jest ona duchowością codzienności. Nasza codzienność jest bardzo konkretna. Opisujemy ją na podstawie tego, co widzimy. Dom czy mieszkanie, rodzina, nauka czy praca, odpoczynek i sport, spotkania z ludźmi. To wszystko jest bardzo konkretne i realne. Jest jednak jeszcze coś, co nam może umyka, a co również jest prawdziwe i bardzo ważne.
To Bóg. Bóg i Jego działanie. Bóg, który jest w tym wszystkim, co jest naszym życiem, w Jego osobach, rzeczach i sytuacjach. Codzienne życie to nie tylko to, co można zobaczyć zmysłami. Jest ktoś, kto jest ponad tym wszystkim, jest większy od tego wszystkiego. To Jezus. Może ktoś zapytać, jak możemy mówić, że Bóg jest obecny, jeśli nie widzimy Go bezpośrednio i wiele razy wydaje się być nieobecny w tym, czego doświadczamy? Może i samemu księdzu Bosko było trudno dostrzec Boga, który jest i działa, wtedy, kiedy był przytłoczony strapieniami i problemami związanymi z oratorium. W takich momentach, napełniony bólem, pytał zapewne, gdzie jest Pan Bóg. Ale nigdy nie zwątpił w to, że Boża opatrzność go prowadzi, że Bóg, jak kochający ojciec, otacza swoje dzieci miłością i opieką. Mówi się, że ksiądz Bosko żył tak, jakby widział niewidzialnego, czyli samego Boga. My też chcemy Go widzieć w codziennych młodzieńczych zmaganiach. Warto więc pozytywnie ocenić swoje życie, w którym jest Bóg i z Nim przeżywać swoje obowiązki, relacje z innymi, po prostu wszystko. Kiedy myślimy o duchowości codzienności, to zgadzamy się z księdzem Bosko, który przypominał, że nie ma potrzeby odrywać się od codziennego życia i szukać czegoś specjalnego. Ale właśnie w tym życiu, może w szarej codzienności, potrzeba szukać i odnaleźć Boga. To w naszym życiu Bóg jest obecny, aby nas obdarzać łaskami i czynić nas szczęśliwymi. Udowodnił to. Udowodnił, że chce to robić i robi. Udowodnił to w akcie wcielenia, kiedy stał się dla nas człowiekiem i wszedł w naszą codzienność. W ten sposób została ona uświęcona Jego obecnością. Duch Boży jest obecny w codzienności. To On kształtuje osoby, gesty, sytuacje i nadaje sens naszemu życiu. To dlatego styl życia, jaki wybieramy, to salezjańska duchowość młodzieżowa, która jest duchowością codzienności.